Dobra, chodźcie, zobaczymy sobie mega.
Ty jesteś trochę rudy, Arku.
A ty jesteś troszkę gruby.
Tak. Ale to jest prawda.
Nie no, ale dobra, słuchajcie. Moim zdaniem Szeliga wcale nie ma takich złych tych zębów. No naprawdę dało się to zrobić gorzej, patrząc na innych ludzi. Okej? On naprawdę nie ma takich złych tych zębów.
Takie jak u Wersow prawie, nie? Patrzcie.
Ale ma, to prawda, że ma bardzo białe, tylko że jest różnica, bo wiecie jak... No on miał takie no normalne zęby, ale teraz jak ma takie idealne, to jest ogromna różnica i tak samo jak na przykład Boxdel miał na samym początku taką mega różnicę, ale on sobie zrobił taką mega kiblową biel, no to wydaje mi się, że niedługo i tak się przyzwyczaimy do tego, do Shelly'ego i że spoko wyglądają.
Prawie takie jak u Wersow.
Ej, szczerze też bym chciała mieć takie zęby. Co uważacie, widzowie? Robić sobie takie zęby idealne? Ja na pewno dwie jedynki muszę sobie naprawić. Ja mam nadbudowane te jedynki. Przebija mi naturalny ząb. W sensie, że naturalny ząb jest jakby, wiecie, nieprześwitujący, a to, co tutaj jest na dole, dołożone kompozytem, mi prześwituje. Tylko Szeliga się nie uśmiecha tak samo jak Wersow, która pokazuje całą klawiaturę. Bo ja mam ten ząb tak jakby spiłowany na taką jakby firankę i przez to widać normalnie tą firankę pod spodem. Widzicie to? To mnie strasznie denerwuje, muszę to naprawić. Chciałabym mieć ładnego, normalnego zęba, a nie tak chujowo zrobionego. Ale w ogóle opinia, widzowie, czy ktoś z was się zna na stomatologii i wie, czy to jest zrobione dobrze, czy chujowo? Bo moim zdaniem tak nie powinno to wyglądać. Że aż taki prześwit tam jest zrobiony.
Czy jestem introwertykiem? Kurczę, nagrywam siebie jak sram i wrzucam to do sieci. Chyba nie. <laughs> Chyba nie.
Nuggetsy 20 sztuk?
20 nuggetsów raz.
Weź śmietanowy. Śmietanowy sos, jakbyśmy mogli prosić?
Śmietanowy sosik.
A w zestawie? A można jednak w zestawie to wziąć?
Słucham?
Ale tak jest, tak jest!
Dzień dobry. Decathlon Rent, tutaj się odbiera zamówienie, tak? Na Dominik Stokłosa powinny być dwa namioty.
Pamegi.
To kolega rezerwował. Wiem, że miało być na mnie, więc mam nadzieję, że są.
Na pewno na to nazwisko?
Znaczy Aleksander Kardaś zrezerwował, miało być zmienione na odbiór.
A co miałaś koronę na tych zębach robioną? Ja nie wiem, jak można na własne życzenie tylko dla względów wizualnych spiłować sobie zęby i nałożyć na to nowe sztuczne. Ale ja bym dała, żeby nie mieć sztucznych koron. Wiesz co?
Ja wiem, że ty mówisz o Szelidze, ale no, bo oni nie chcą po prostu naprawiać tych zębów przez długi czas, tylko chcą po prostu szybko mieć zrobione ładne zęby i to jest tyle. Bo jeżeli miałby nosić aparat i tak dalej, to to jest 2 lata noszenia aparatu i bólu. Chociaż ja uważam, że na przykład zęby są na tyle ważną rzeczą w naszym organizmie, że nawet samo to... A chuj, jak zwykle się rozgadam, Michu będzie miał strasznie dużo do montowania. Akcja jest taka, że moim zdaniem zęby są tak ciężkie do zrobienia odpowiednio, bo problem jest taki, że ogólnie w naszej głowie występują różne napięcia i różne ułożenie zębów różnie na nią wpływa. Więc jeżeli jest taka sytuacja, że na przykład masz zrobiony aparat na zęby, ale jest on zrobiony chujowo, to jest taka szansa, że będziesz miał na przykład ścierane zęby, że te zęby nie wystarczą ci na całe twoje życie, tylko będziesz musiał sobie robić jakby wiesz, o wiele szybciej jakieś sztuczne zęby i tak dalej, ale też wpływają na napięcia na głowie. I ogólnie akcja jest taka, że moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby mieć zdrowe i dobrze ustawione zęby do naszej anatomii i do tego, żeby się dobrze czuć, a nie tylko i wyłącznie pod względem estetycznym je robić. Więc ja bałabym się po prostu zrobić sobie na przykład na krzywych zębach korony, ze względu na to, że bałabym się, że jest to nieodpowiednio ustawione, ale może ja się na czymś nie znam. Może na przykład oni tam na tyle dobrze to robią, że nie wiem, że właśnie biorą pod uwagę, jak to ma być pod względem anatomicznym też odpowiednio, żeby na przykład kogoś nie bolała głowa, albo nie wiem, żeby stawy się nie rozpierdalały, czy coś takiego. No i ogólnie dla mnie zęby to jest taki no mega skomplikowany temat. Zastanawiam się, że jakbym ja na przykład chciała sobie naprawić zęby te, no to to jest tylko i wyłącznie 2 zęby, a nie chciałabym mieć całych swoich sztucznych. Więc no niestety. No ale wiecie, też coś jest takiego jak bonding na przykład, no nie wiem, no dużo rzeczy, nie?
Ale tak jest, tak jest!
Dzień dobry. Decathlon Rent, tutaj się odbiera zamówienie, tak? Na Dominik Stokłosa powinny być dwa namioty. To kolega rezerwował. Wiem, że miały być na mnie, więc mam nadzieję, że są.
Raczej to nie o to chodzi, Avril.
Na pewno na to nazwisko?
Znaczy Aleksander Kardaś zrezerwował, miało być zmienione na odbiór jako Dominik Stokłosa.
Ani tego, ani tego nie ma.
Ani nie ma Kardasia, ani Stokłosy. O, genialnie. Dobrze się zaczyna.
Oho.
Przez miesiąc należy unikać seksu oralnego. Weź nie wkurwaj ludzi.
Brałeś kamerkę, bo chuja widać. Jak chuja widać? A... Skurwie.
Co ty robisz?
Myślę, że nie lawy dziadko, o to widzieliśmy.
Ty robisz, debilu. To się dołem robi. Ty jesteś królem. Co ty robisz w ogóle?
Więc więcej
Jak ona nie zaciągnie,
A jak ty dotarłeś do Piły?
Czemu do Piły? Policja mnie odwiozła na pociąg koło czwartej i mnie odebrała Renata.
Taksówkę dostał.
Ty, ja taką ochronę dostałem, stary, serio, oni tam normalnie w pewnym momencie przychodzi komendant i mówi tak: rozkujcie go, czemu on jest jeszcze w kajdankach, kawy, herbaty? I mówi tak, i tak słuchaj, po czym to daje? To nie żart jak coś. Ja taki w tych kajdankach 4 godziny siedzę, ale bardzo w porządku się okazali.
Komendant może miał na imię Kamil?
Nie, ale już dowiedzieli się wszystkiego ostatnio. Nawet spisywali niki czatu z widzów.
Panowie, wysiadajmy, bo nas tu zaraz rozpierdolą.
Jezu, myślałam, że to ktoś i na IRL-u jedzie. Przysięgam wam, ja już mam tak rozwalony łeb. Przysięgam, przysięgam. Ja na początku myślałam, że ktoś na IRL-u tutaj jedzie.
Panowie, wysiadajmy, bo nas tu zaraz rozpierdolą.
Ja pierdolę.
Tutaj.
Ej, chłopie, jadłem spaghetti i mi coś się kurwa cofnęło i mi się przylepiło w dziurę jakąś. O kurwa, czekaj.
Przylepiło mi się w dziurę! Co jest kurwa?
Ogólnie jak Dzinold kaszle, to mi się przypomina, była kiedyś taka bajka, taka krótka bajeczka o tym, że był taki kaszlący wróbel i on zawsze kurwa kaszle jak ten wróbel. O, a może to było w Toy Storach? Może to było w Toy Storach, że był taki ogólnie taka zabawka piszczałka takiego ptaka i że on, że jemu nie działała ta piszczałka i że... A, to był pingwin. No i że ta piszczałka mu wypadła i że on tak kaszlał. To on kaszle jak ten pingwin.
Co jest kurwa?
No w chuj. Ej, dobra, próbuję to znaleźć. To to? Bez kitu. Jak on w chuj.
O kur... Ej, on umiera.
O kurwa. Żyje kurwa.
Brzmisz jak zatarty silnik do chuja, nie?
Teraz w prawo chciałem, Bartek! Bartek!
O Jezu, mam współczuję. Średnie znalazłeś, ta wersja jest lepsza? <laughs> To lepsze? No szkurwa!
Możesz kontynuować?
Pomogę ci, jeśli ty pomożesz mi. Ostatnio zostałem okradziony. Jakiś
O! No właśnie. No właśnie.
Opanuj się, mam streama na Twitchu.
Aha, no dobra. No to jakiś śmieć ukradł mi kabel do wagi, a jest mi potrzebny do pracy.
Pozdro, panowie.
Klasik.
If the chair didn't move, roof would have crushed him.
O, kurwa, ale się walnęłam. Ale się walnęłam. O,
Jezus. O Boże. Ja widzowie. Ale ten typo przed nami ma zajebiste perfumy. O ma... Ja Idziemy za nim, widzowie. Idę za nim. Walę za nim ostro. Ja ale wiecie, jak on pachnie? Jakby... Ja <laughs> To jest ale on pachnie, jakby świeżo z prysznica wyszedł. Naprawdę.
Pojebane.
Na czacie. Może niech Bruce zapyta czatu GPT, czy jest w porządku, że zaproszę na wakacje gościa, którego nie lubi bardzo mój kolega i przyjaciel i ojciec i wszyscy będą się źle czuli. Zobaczcie, co mu czat odpowie, może zrozumie.
Ja pierdolę.
Mamon jak pocisnął tą sytuację, ja pierdolę. Patrz to. I jeszcze mamo dalej, nie, on o wszystko czat GPT pyta.
Ci ludzie najprawdopodobniej byli w świetnych humorach i podekscytowani tym, że za
Czekajcie, to ja.
chwilę zobaczą Titanica. Trwała jakaś rozmowa, ktoś się śmiał i nagle, być może w połowie jakiegoś wypowiadanego słowa.
O, ty szmato!
Dawaj, k***a, robimy to!
Jeszcze zwyzywałam go, nie?
Ej, dobra, ty jesteś... Ej, zdajłbym cię! Zajkurłbym cię, kurwo, zajebana! Wąsata szmato! Szmato!
Przepraszam, podnieciłem się i zapomniałem hamować!
Ej, dobra! Zajebałbym cię! Jaki ty jesteś k***ą jebaną!
Przepraszam cię, Dawid, przepraszam cię!
Agata, chodź mi to k***a, ściągnij, bo mnie popierdolę zaraz. Chcę już makaron jednak. Ściągniesz mi to? Tuszol troluje, k***a. Taki mieliśmy wyścig. Top 1, top 2. Czekaj.
Ja pierdolę. A czuję się jak kurwa teraz.
No nie tu ściochu, ty.
Jakbym skórkę z parówki ściągała.
<laughs> No! Jezu! Co to jest?
Czy on powie fuck? For all the times where you rain on my parade.
Justin Bieber.
To może być to? Jak to się nazywa? Love Yourself. Jeżeli to getnę.
To akurat łatwe.
Go!
A propos.
Ej, dawno nie robiliśmy Songlessa, trzeba zrobić.
Jest małon.
To musimy nawiązać.
No Frapson to wiesz, właśnie.
Ej, wyślijcie Parisowi. Paris, zróbmy jutro konwój koło 23:30, taki nocny, konwój sobie zapierdolimy fajną traskę, ja jestem za. Pozdrawiam.
Rzucam ci w pysk, kurwa. <laughs> Pierdol się, na Berlin jadę! Siedź tu w Poznaniu, kurwa, bita.
Co to za gówno mi przyniosło?
Pojeba.
Stara kurwa jebana.
Ja to nie tak, o chuj ci chodzi.
O chuj ci chodzi, ruro je... Podobno nawet leżały obok mięsa.
Ja pierdolę, no. Zupełnie jakbyś się w domu odzywał.
Czytałeś ten skład? 70% mom, woda i inny syf. Jak mam wmówić wnukowi, że sama je robiłam?
Szczerze?
Szczerze.
Chuj mnie to.
Dawaj siano, bo nie ręczę za siebie.
Mogłam powiedzieć, żebyś wziął te lepsze. No trudno, trzymaj.
10 złotych!
Już kurwa jest dobrze.
To też widziałam.
No i kurwa mać! Przecież jadę! Powiedziałem, że jadę! Nie pokaż, proszę cię, proszę, nie rób mi tego. Proszę cię, kurwa jeba. Bo mi zablokował tamten kurwa ze stara jebanego.
Bo ja mam takie imadło stare, taką szafkę jakąś, no wiadomo, to jest stara szafka, jakąś taką półeczkę sobie zrobić z narzędziami i gitara siema. O kurwa, patrzcie to! Gaśnica przez Brauna podpisana.
Cześć, Gabriel.
Trzeba było użyć gałganie. Ej, no nie nie, bo ja pierdzielę, no. Ja już tam byłem, tylko że kurde... Dobra, no ja mogę to spróbować przejść, tylko żebyś ty to też przeszedł.
Czekaj, nie, polecę na lizaku i dam ci linę.
Dobra, poczekaj.
Polecę na lizaku, dam ci linę, poczekaj.
Dobra, dawaj. To daj na wszelki wypadek, bo to przecież żenada jest, nie możemy przejść tego momentu.
Czemu tak wolno? Dobra, jestem.
I spójrz tam linę.
Ja pierdolę.
Z liną!
Naprawdę? Ja pierdolę, nie wytrzymam zaraz.
Nie pikuję na razie, Reo.
Ale miał tam dużo skrzynek.
O kurwa, jak dziwnie.
O kurde.
Kurwa! Jaki skill! O ja pierdolę, no i chuj.
Fleszon ma nadal top, no.